Polska kontra Francja. Mecz, na który czekała cała koszykarska Polska. Hala w Katowicach wypełniona po brzegi, kibice w biało-czerwonych barwach i ogromne emocje, bo stawką było utrzymanie serii zwycięstw gospodarzy na Eurobaskecie dwa tysiące dwudziestego piątego. Pierwsza kwarta, mocne wejście Francji. Trójkolorowi od początku narzucili swój fizyczny styl gry, ale Polska odpowiedziała odważnie. Jordan Lloyd trafiał zza łuku, Mateusz Ponitka dawał punkty i energię, a kibice czuli, że biało-czerwoni są w stanie rywalizować jak równy z równym. Wynik oscylował wokół remisu, a tempo meczu od początku było niezwykle wysokie. W drugiej kwarcie obie drużyny kontynuowały wymianę ciosów. Polska miała swoje momenty. Trafiona trójka Sokołowskiego, punkty z półdystansu Ponitki. Francuzi odpowiadali twardą grą pod koszem, gdzie już wtedy błyszczał Guerschon Yabusele. Do przerwy nic nie było przesądzone, a polscy kibice wierzyli, że ich drużyna może sprawić niespodziankę. I wtedy przyszła trzecia kwarta. Moment, który przesądził o losach całego spotkania. Yabusele grał jak w transie. Zdobywał punkty rzutem za trzy, półdystansem, a także kończąc akcję pod samym koszem. Polska defensywa nie miała na niego odpowiedzi. Francja zanotowała niesamowitą serię dwadzieścia siedem do ośmiu. I nagle przewaga gości urosła do kilkunastu punktów. Właśnie ta część meczu zdecydowała o wyniku, bo choć Polacy walczyli, to przewaga trójkolorowych była już wyraźna. Czwarta kwarta to jednak walka do końca. Polska nie złożyła broni. Ponitka brał ciężar gry na siebie, Lloyd dorzucał kolejne punkty, a Sokołowski trafił bardzo ważną trójkę, która poderwała publiczność w Katowicach. Na dwie minuty przed końcem przewaga Francji stopniała do kilku oczek i kibice znów poczuli, że jest szansa. Ale wtedy doświadczenie Francuzów zrobiło różnicę. Elie Okobo trafił kluczowy rzut na cztery sekundy przed końcem, a marzenia o sensacji prysły. Spotkanie zakończyło się wynikiem osiemdziesiąt trzy do siedemdziesięciu sześciu dla Francji. Statystyki mówią same za siebie. Jordan Lloyd, osiemnaście punktów i najlepszy strzelec Polski. Mateusz Ponitka, serce drużyny, waleczność i punkty w kluczowych momentach. Ale bohaterem meczu był bez wątpienia Guerschon Yabusele, trzydzieści sześć punktów, rekord kariery i popis, który przesądził o zwycięstwie Francji. Podsumowując, Polska pokazała charakter i to, że potrafi walczyć z najlepszymi w Europie. Ale jedna fatalna kwarta przesądziła o wszystkim. Francja wygrała zasłużenie, ale biało-czerwoni opuszczali parkiet z podniesioną głową.